Borowa Wieś to niewielka miejscowość na Górnym Śląsku stanowiąca sołectwo miasta Mikołów.
Wizytówką Borowej Wsi jest siedemnastowieczny kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja, przeniesiony tu krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej z pobliskich Przyszowic.
Kilka lat po przeniesieniu kościoła Borową Wieś i Przyszowice połączyły także tragiczne wydarzenia ze stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
W tym tragicznym okresie obie miejscowości znalazły się na trasie tak zwanego Marszu Śmierci więźniów z Oświęcimia. Kilka dni później na tereny te wkroczyła Armia Czerwona.
W trakcie drugiej wojny światowej w oddalonym o około czterdzieści kilometrów od Borowej Wsi Oświęcimiu władze niemieckie realizowały największą w dziejach zbrodnię ludobójstwa. W obozie zagłady Auschwitz-Birkenau z rąk nazistów śmierć poniosło ponad milion ludzi. Pod koniec wojny, gdy do Oświęcimia zbliżała się Armia Czerwona, Niemcy rozpoczęli przygotowania do przeniesienia obozu i jego kilkudziesięciu podobozów, by zatrzeć ślady dokonanej zbrodni. Rozkaz ewakuacji obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau wydano w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Akcji nadano kryptonim Karla. Między siedemnastego a dwudziestym pierwszym stycznia w dwóch marszach poprowadzono trzydzieści dziewięć tysięcy więźniów. Dla wielu więźniów była to ostatnia droga w życiu, stąd historycy używają określenia Marsz Śmierci. Trasa pierwszego marszu wiodła przez Pszczynę i Wodzisław, a drugiego przez Tychy, Mikołów i Gliwice. Na drugiej z tras znalazła się niewielka Borowa Wieś.
Celem więźniów maszerujących przez Borową Wieś były Gliwice. Stamtąd pociągi miały ich wywieźć w głąb Niemiec. Dla kilkudziesięciu z nich ostatnim przystankiem okazała się jednak Borowa Wieś.
W nocy dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mieszkańców Borowej Wsi zbudziło ujadanie psów i stukot drewnianych chodaków o oblodzoną drogę, dobiegający od strony szosy łączącej Mikołów i Gliwice. Jak wspominają pamiętający te wydarzenia mieszkańcy Borowej Wsi, kolumna była tak długa, że ostatni więźniowie minęli miejscowość dopiero przed południem. Według ustaleń historyków hitlerowcy prowadzili w kierunku Gliwic co najmniej czternaście tysięcy osób. Kronikarz miejscowej szkoły zanotował, że gdy któryś z więźniów nie miał już sił, był uderzany kolbą od karabinu, a następnie dobijany strzałem. Ciała zabitych i zmarłych z wycieńczenia wrzucano do przydrożnego rowu. Zwłoki więźniów po przejściu kolumny zwieziono furmanką na miejscowy cmentarz przy ulicy Malinowej. Pochowano tu trzydziestu jeden więźniów. Niestety ich nazwisk nie udało się dotąd ustalić. Obecny granitowy pomnik powstał w maju dwutysięcznego roku. O mogiłę dbają od wielu lat uczniowie pobliskiej szkoły, a także mieszkańcy Borowej Wsi.
Podobne mogiły istnieją także w innych miejscowościach na trasie Marszu Śmierci. Kilku więźniów pochowano na cmentarzu w sąsiednich Paniówkach, jednak później ich ciała przeniesiono do pobliskich Przyszowic. Tu do dziś spoczywa czterech więźniów, których numery obozowe odnotowano w kronice tutejszej parafii. Świadkowie wspominają o próbach ucieczek z marszu. W Borowej Wsi kilku więźniów zdołało zbiec. Parę uciekinierów skryło się u państwa Marii i Pawła Muskietosz. Ukrywali oni już od roku żydowską rodzinę Simenauer, za co zostali po wojnie odznaczeni medalem Sprawiedliwi wśród Narodów Świata. Z kolei Piotr Kozubek z ulicy Piaskowej ukrył dwóch Żydów. Uciekinierów z Marszu Śmierci ukryli też dwaj inni, pragnący zachować anonimowość mieszkańcy Borowej Wsi z ulicy Polnej i Buczka.
Marsz Śmierci nie był jedynym tragicznym wydarzeniem, które miało miejsce w Borowej Wsi w pamiętnym już styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pod koniec miesiąca na tereny te wkroczyła Armia Czerwona. Jak zanotował kronikarz miejscowej szkoły, we wczesnych godzinach rannych w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia w Borowej Wsi pojawiła się piechota radziecka. W czasie rewizji tutejszych domów żołnierze konfiskowali cenne przedmioty, zwłaszcza zegarki i biżuterię. Niektórzy świadkowie zapamiętali, że Rosjanie zabierali również mosiężne elementy wyposażenia domu oraz malowane złotą farbą uszka porcelanowych naczyń. Jak zanotowano w szkolnej kronice, szkody materialne powstałe w czasie przechodzenia linii frontu nie były jednak duże. Wypalone zostały trzy budynki, dwa znajdowały się przy drodze prowadzącej z Nowej Wygody do Paniów. Trzecim był niemiecki urząd gminy w miejscu karczmy Stara Wygoda, gdzie obecnie znajduje się stacja benzynowa. Kilka domów oberwało z pocisków artyleryjskich, które nie wyrządziły większych szkód poza dziurami w murach czy dachach. Znacznie gorzej wkroczenie Armii Czerwonej zapamiętano w sąsiednich Paniówkach, gdzie zginęło kilkunastu mieszkańców i spłonęło kilka domów. Jednak prawdziwa masakra miała miejsce w położonych tuż za Paniówkami Przyszowicach, gdzie dwudziestego siódmego stycznia Armia Czerwona zamordowała ponad sześćdziesiąt osób. Zostali pochowani w zbiorowej mogile na miejscowym cmentarzu. Najstarszy z nich miał siedemdziesiąt osiem lat, a najmłodszy zaledwie dziesięć. W Borowej Wsi obeszło się jednak bez ofiar śmiertelnych, poza jednym żołnierzem radzieckim, który zatruł się w jednym z domów przy ulicy Gliwickiej. Został pochowany w zbiorowej mogile na tutejszym cmentarzu.